Rok 1939. Kilka miesięcy przed wybuchem II wojny światowej, nazistowskie Niemcy. Po emigracji około 304 tysięcy Żydów w kraju pozostało ich jedynie około 214 tysięcy. 6 lat nazistowskiego ustawodawstwa doprowadziło do marginalizacji i pozbawienia praw obywatelskich niemieckich Żydów oraz wykluczenia ich z życia zawodowego i gospodarczego. Po wybuchu II wojny światowej, która rozpoczęła się 1 września 1939 roku, nazistowska polityka antysemicka stała się jeszcze bardziej radykalna i różniła się w zależności od kraju, obejmując bezpośrednią, brutalną okupację i współpracę z reżimami kolaboracyjnymi. Szczególnie narażone na prześladowania nazistowskie były dzieci. Niektóre z nich są prześladowane z powodu domniemanej przynależności rasowej, inne z powodów biologicznych, takich jak niepełnosprawność fizyczna lub umysłowa, lub z powodu podejrzeń o działalność opozycyjną lub polityczną. Do końca II wojny światowej aż 1,5 miliona żydowskich dzieci zostanie zamordowanych lub zginie z rąk nazistowskich funkcjonariuszy oraz ich kolaborantów. Wśród nich jest 20 dzieci z różnych krajów okupowanej przez Niemcy Europy, które zostaną zabite w nocy 20 kwietnia 1945 roku, ponieważ po wykorzystaniu ich jako obiektów eksperymentów medycznych w obozie koncentracyjnym Neuengamme, nazistowscy oprawcy chcą zatuszować swoje barbarzyńskie zbrodnie, niszcząc wszystkie dowody. Dzieciom tym wstrzyknięto morfinę, a następnie bezlitośnie powieszono na hakach przymocowanych do ścian. Wśród nich znalazł się krewny angielskiej rodziny bankierów Rothschildów. Nazywał się Georges-André Kohn. Georges-André Kohn, najmłodszy z czworga dzieci w zamożnej żydowskiej rodzinie. Urodził się 23 kwietnia w 1932 roku w Paryżu we Francji. Miał dwie siostry, Antoinette i Rosemary oraz brata Filipa. Rodzina Kohnów była ze sobą bardzo zżyta i zamożna. Ojciec Georgesa, Armand Edouard Kohn, był spokrewniony z rodziną Rothschildów, a jego matka Suzanne dorastała w otoczeniu bogactwa i przepychu, ponieważ pochodziła z jednej z najbardziej znanych żydowskich rodzin we Francji. Jej ojciec był milionerem i właścicielem firmy tytoniowej. Kiedy 1 września 1939 roku wybuchła II wojna światowa, Georges miał zaledwie 7 lat i był uczniem szkoły podstawowej. Od początku wojny ojciec Georgesa Armand był dyrektorem szpitala Rothschild w Paryżu, największego szpitala żydowskiego we Francji, a od 1940 roku pełnił również funkcję sekretarza generalnego Fundacji Rothschildów w Paryżu.
Niemiecka inwazja na Francję, Belgię, Luksemburg i Holandię rozpoczęła się 10 maja 1940 roku i przeszła do historii jako bitwa o Francję. Stolica Francji, Paryż, została zdobyta przez Niemców 14 czerwca 1940 roku. Pod koniec tego samego miesiąca, 22 czerwca, Francja podpisała z Niemcami rozejm, który wszedł w życie 25 czerwca 1940 roku. Latem 1942 roku Niemcy rozpoczęli deportację Żydów z Francji do obozów zagłady. Ojciec Georgesa ukrywał wielu Żydów w swoim szpitalu, udając, że są oni ciężko chorzy. Alois Brunner, komendant Drancy, głównego obozu deportacyjnego we Francji, często odwiedzał szpital, a ojciec Georgesa, Armand, miał nadzieję, że dzięki ich znajomości uchroni swoją rodzinę przed deportacją. W 1942 roku Suzanne Kohn wraz z czwórką dzieci, w tym Georgesem, konwertowała na katolicyzm, aby uniknąć represji wobec Żydów ze strony nazistowskiego reżimu. Jednak latem 1944 roku, w ostatnich tygodniach niemieckiej okupacji Paryża, Brunner osobiście przybył do domu Georgesa André i aresztował całą rodzinę. Zostali przewiezieni do Drancy, gdzie czekali na deportację do Buchenwaldu. Młody Georges, wówczas dwunastoletni, znalazł się wśród 51 osób deportowanych ostatnim transportem z obozu przejściowego Drancy we Francji 17 sierpnia 1944 roku, na tydzień przed wyzwoleniem Paryża, wraz z rodzicami, 75-letnią babcią Marie-Jeanne, siostrami i bratem. Ich wagon został przyłączony do ostatniego pociągu wyjeżdżającego z Drancy, w którym znajdował się również wspomniany wcześniej komendant obozu Alois Brunner i inni niemieccy wojskowi. Zamierzali oni wykorzystać 51 deportowanych Żydów jako potencjalnych zakładników. Trzeciego dnia podróży Filip i Rosemarie wraz z około 30 innymi więźniami zdołali uciec z pociągu. Było to możliwe dzięki sabotażowi francuskiego ruchu oporu, który spowodował kilkukrotne zatrzymanie pociągu. 21-letni Filip i 18-letnia Rosemarie wyłamali kraty małego okienka wagonu towarowego i wyskoczyli na zewnątrz. Udało im się uniknąć schwytania i przeżyli wojnę. Georges chciał uciec razem z nimi, ale powstrzymał go ojciec, który obawiał się represji wobec tych, którzy pozostali. Kiedy pociąg dotarł do Buchenwaldu, rodzina została rozdzielona. Matka Suzanne i siostra Antoinette zostały przewiezione do Bergen-Belsen, gdzie zmarły w marcu 1945 roku. Ojciec Georgesa, Armand, pozostał w Buchenwaldzie, ale przeżył niewolę. Georges i jego babcia Marie-Jeanne zostali wysłani do obozu koncentracyjnego Auschwitz. Nie zostali jednak razem.
Marie-Jeanne została zagazowana wkrótce po przybyciu do obozu. Georges był zrozpaczony, ponieważ nie otrzymywał żadnych wiadomości od rodziny, a inni więźniowie starali się go pocieszyć. Mijały tygodnie. Nastąpiła selekcja dzieci. Chociaż Georges był zdrowy, sprawiał raczej słabe wrażenie i jego przyjaciele z obozu obawiali się, że zostanie wybrany. Jednak dzięki pomocy francuskich lekarzy ze szpitala obozowego udało mu się przejść selekcję. Jego pracą było pchanie lub ciągnięcie wózka, na którym przewożono śmieci, drewno opałowe, a czasem węgiel. Wiosną 1944 roku Enno Lolling, główny lekarz wszystkich obozów koncentracyjnych, nakazał przeznaczyć jeden z baraków w obozie koncentracyjnym Neuengamme pod Hamburgiem na tajne eksperymenty medyczne doktora Kurta Heissmeyera. Heissmeyer chciał zbadać reakcję organizmu na zastrzyki z prątków gruźlicy i ocenić opracowane przez siebie antidotum. Jego eksperymenty na około 30 polskich i rosyjskich więźniach zakończyły się niemal całkowitą porażką, ponieważ większość z nich zmarła. Jesienią 1944 roku Heissmeyer poprosił o przeniesienie żydowskich dzieci, które miały służyć jako króliki doświadczalne dla jego bezmyślnych teorii. Pod koniec listopada 1944 roku do Neuengamme przywieziono 20 żydowskich dzieci w wieku od 5 do 12 lat, 10 chłopców i 10 dziewczynek z obozu koncentracyjnego Auschwitz zostało wybranych przez lekarza Józefa Mengele, który, by zwabić dzieci, zapytał je, kto chce pojechać zobaczyć swoją mamę. Większość z nich pochodziła z Polski, ale były też dzieci z Francji, Holandii, Włoch i Słowacji. Wśród tych dzieci był również Georges i jego przyjaciółka, Jacqueline Morgenstern, dziewczynka z Francji, z którą szybko się zaprzyjaźnił, ponieważ była w podobnym wieku i w przeciwieństwie do większości innych dzieci w Auschwitz mówiła po francusku. Dzieciom w drodze do Neuengamme towarzyszyły 4 więźniarki. 3 z nich, 2 polskie pielęgniarki i jedna węgierska farmaceutka, która również pełniła funkcję pielęgniarki, zostały zabite zaraz po przybyciu do Neuengamme. Dzieci zostały umieszczone w tych samych barakach, w których przebywali dorośli więźniowie. Po wstępnych badaniach zostały zainfekowane żywymi prątkami gruźlicy. Nacinano im skórę, a rany nacierano plwociną zawierającą bakterie. Po pewnym czasie pod nadzorem Heissmeyera ich opuchnięte gruczoły zostały chirurgicznie usunięte spod pach w celu zbadania. Każde dziecko przeszło tę bolesną procedurę dwukrotnie, a dzieci zostały również sfotografowane, trzymając ręce w górze, aby pokazać nacięcie chirurgiczne.
Męka tych gorączkujących, osłabionych i samotnych dzieci trwała miesiącami. Po wojnie dr Kurt Heissmeyer, zapytany dlaczego nie używał świnek morskich, odpowiedział: dla mnie nie było zasadniczej różnicy między ludźmi a świnkami morskimi. Następnie poprawił się, mówiąc Żydami i świnkami morskimi. Wczesną wiosną 1945 roku stało się jasne, że Niemcy przegrały wojnę, a naziści w pośpiechu, aby ukryć swoje barbarzyńskie zbrodnie, zaczęli niszczyć dowody. W ramach tych działań ofiary eksperymentów Heissmeyera również musiały zniknąć. 20 kwietnia 1945 roku, przed północą, mały dostawczak pocztowy podjechał pod dawny budynek szkolny przy Bullenhuser Damm, który służył jako podobóz Neuengamme. Najpierw 6 rosyjskich więźniów zostało zaprowadzonych na tyły szkoły, gdzie skierowano ich do piwnicy. Następnie w ich ślady poszła grupa 20 żydowskich dzieci. W piwnicy wszystkie dzieci zostały stłoczone w jednym pomieszczeniu wraz z Alfredem Trzebińskim, lekarzem z Neuengamme. Podczas gdy dzieci nieświadome swojego losu spokojnie rozmawiały ze sobą, w sąsiednich pomieszczeniach po cichu zabijano Rosjan. Jeden po drugim byli wieszani na linach przeciągniętych przez rury grzewcze. Egzekucji dokonywali SS-mani Ewald Jauch i Johann Frahm. Po chwili Frahm wszedł do pokoju, w którym znajdowały się dzieci, i kazał im się rozebrać. Przerażone dzieci spojrzały pytająco na Trzebińskiego, który cynicznie zapewnił je, że zostaną zaszczepione przeciwko tyfusowi. Podczas procesu po wojnie Trzebiński wspominał, jak wziął Frahma na bok i cicho zapytał, tak aby dzieci nie słyszały, co się teraz z nimi stanie. Frahm odpowiedział, że musi je powiesić. Następnie Trzebiński przystąpił do wstrzykiwania dzieciom dużych dawek morfiny. On i Frahm położyli je na podłodze i przykryli kocami. Większość z nich, zmęczona i otumaniona, szybko zasnęła, podczas gdy kilkoro pozostało przytomnych, cicho rozmawiając między sobą. Frahm wziął na ręce 12-letniego chłopca, prawdopodobnie Georgesa, powiedział do pozostałych, teraz położę go do łóżka. Następnie zabrał go do pokoju z pętlą wiszącą na haku, około 6 lub 8 metrów od miejsca, w którym znajdowała się reszta dzieci. Umieścił głowę śpiącego chłopca w pętli i z całej siły pociągnął za ciało dziecka, ponieważ chłopczyk był zbyt lekki, by pętla zacisnęła się pod jego ciężarem. Podczas przesłuchania w 1946 roku Frahm powiedział, że wieszał te dzieci na ścianie jak obrazki. Żadne z nich nie płakało. Georges został zamordowany 3 dni przed swoimi 13. urodzinami. 4 dorosłych więźniów, którzy opiekowali się dziećmi w obozie, również zostało zamordowanych tej nocy.
18 dni później, 8 maja 1945 roku, wraz z kapitulacją Niemiec zakończyła się II wojna światowa. W 1946 roku Alfred Trzebinski, Ewald Jauch, Johann Frahm i Wilhelm Dreimann, osoby uznane za odpowiedzialne egzekucji dzieci, zostali skazani na śmierć podczas głównego procesu w sprawie obozu koncentracyjnego Neuengamme w Curiohaus w Hamburgu. Jednak tożsamość ofiar masakry w Bullenhuser Damm pozostawała nieznana przez długi czas. Niektórzy krewni tych dzieci przeżyli getta i obozy koncentracyjne. Jednak pomimo intensywnych poszukiwań trwających wiele lat, nadal nie mieli pewności, co stało się z dziećmi. Wielu ocalałych straciło również swój dobytek, a tym samym osobiste pamiątki w wyniku deportacji. Nieliczne zdjęcia, które udało się zachować krewnym, którzy wyemigrowali lub ukryli się, były jedynymi pamiątkami po dzieciach. 33 lata po tych strasznych wydarzeniach dziennikarz Günther Schwarberg odkrył tę historię i opublikował serię artykułów zatytułowanych Lekarz SS i dzieci w niemieckim magazynie Stern. Po wielu latach poszukiwań w różnych krajach Schwarbergowi udało się odnaleźć niektórych krewnych dzieci. W 1978 roku Philippe Kohn dowiedział się o śmierci swojego brata od Günthera Schwarberga, który odnalazł jego rodzinę w Paryżu. Ojciec Georgesa, Armand Kohn, zmarł 16 lat wcześniej, nigdy nie dowiedziawszy się, co stało się z jego najmłodszym synem. W 1979 roku powstało Stowarzyszenie Dzieci z Bullenhuser Damm, którego celem jest zachowanie pamięci o zamordowanych dzieciach. Wśród jego założycieli był Philippe Kohn, brat Georgesa, który pełnił również funkcję honorowego prezesa stowarzyszenia. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.